Zobaczcie, Oskarek tutaj robi kanapeczki z mamunią, tak? Musimy zrobić dla całej rodziny, dla tatusia tak samo. I robimy takie monstery. No zrób włosy, no tutaj tak jak mamusia zrobiła. Zobacz, włosy z pomidora. Ta laseczka to będzie nosek, a smile to będzie ogóreczek. Dobra. Ty sobie układaj jak chcesz, żeby było ładnie kolorowo i smacznie. Tak? Powiem Wam, moje dzieci to tak wybrzydzają jedzenie. Tego nie, tamtego nie, ja już pomysłów nie mam. Piszcie mi tutaj w komentarzach, jak wasze dzieci, czy też tak wybrzydzają. U mnie kiedyś nie było wybrzydzania.
Out of basket.
Jak ja byłam mała, to po prostu jadło się wszystko i się nie wybrzydzało. A teraz takie są te pokolenia, że czym więcej tego jedzenia, czym więcej jest dobroci, rarytasów, tym bardziej dzieci wybrzydzają.
There's tomatoes, but like small circle.
Musi się to zmienić. Trzeba szanować jedzenie. No, układaj rzodkieweczkę.
Yum yum yum.
Dobra, bardzo ładne kanapeczki. Jeszcze żeby były zjedzone, to już będzie super. Maksiu znalazł. No. Dla pieska. Nie mamy pieska.
Look at mine.
Taki oink, oink, czekaj. No, czekaj, weź tak bokiem, żeby pokazać tą świnkę, jak wygląda. Zobaczcie, tutaj jest cała sekcja.
Hey, look at me.
Yeah? Oh dear. Dobra, kładziemy to. Musimy znaleźć jakieś jedzonko dla kotka, tak? Wam nie będę pokazywała takich całościowych zakupów żywnościowych, bo za długo by to trwało. Dzisiaj jestem zajęta dosyć mocno, także tylko pokażę Wam takie drobnostki pojedyncze. Kawę kupiliśmy, Lavazzę, nie wiem ile dał, chyba z 14 funtów za cały kilogram, dobra cena. Comfort taki duży, bo bardzo lubię z firmy Comfort, nie tylko Lenora lubię. No i co? Oliwa z oliwek. Misiek kupił w Tesco takie cosik, taką wieżę do smażenia, ale praktycznie bez oleju. Frytek, jakiś tam, wiecie, mięs, ryb i tak dalej. To było w promocji, chyba z 80 funtów na 70. Nie jestem pewna, jaka cena dokładnie. Postaram się Wam wkleić. Piszę tutaj non-stick, czyli nie przykleja, nie przytwierdza się do tego. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Zobaczymy. Poczytam, sprawdzę i będziemy testować. A tutaj tak wygląda To wszystko, zobaczcie sobie, w 200 stopniach. Będę testować i pokażę Wam to cosik, jak to działa. Także tak. Matko jedyna, za taki dresik. Patrzcie, 18 funtów. Porąbało ich, naprawdę. Już ceny coraz gorsze, coraz większe. Patrzcie, 20 funtów za Peppa Pig. No fajny dresik, dzieci lubią Peppa Pig, ale no bez przesady. No nie. Jakbym miała jedno dziecko, to jeszcze co innego, czy dwoje. A całą rabiatę to niestety. Ale trzeba się liczyć z kasą. Już wolę wydać na żywność organiczną. Patrzcie. Ta też ładna. Są jakieś wyprzedaże. Masakra, masakra. Patrzcie, jakie fajne tutaj mają rzeczy. Na kilka razy, można powiedzieć, szmatka i tyle pieniędzy. Takie o. O. Ta fajna, ale też bardzo wszystko drogie, bardzo. Sukieneczka śliczna. Ale za duża na Hanusie, bo to od 6-7 lat. I to kosztuje 18 funtów. To nieraz w lumpku się coś trafi za 2-3 funty. Tutaj zobaczcie, co macie. Takie są.
Mommy, I rainbow glasses.
Rainbow glasses, Hanusia? Nie, ty masz dwie pary okularów. Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym daily vlogu. Co tam u Was? Piszcie, przywitajcie się ze mną. Mamy niedzielę, a ja jestem na zakupach, kochani. Rzadko kiedy chodzę na zakupy w niedzielę, dlatego że uważam, że dzień święty trzeba święcić. Do kościoła niestety tu nie chodzę bardzo rzadko, dlatego że tu są bardzo daleko kościoły. Tutaj jest dużo ewangelickich, jakiś tam baptyst, a katolickie kościoły są <laughs> bardzo daleko i msze są bardzo rzadko. No i co? Dzisiaj przyszłam na zakupy do Tesco, żeby pokupować dzieciom rzeczy do szkoły i po prostu wydałam 200 funtów, ale babka, kasjerka mnie uspokoiła czy nie uspokoiła. Ona mówi, że na trójkę dzieci, jak jest rok szkolny, to ona wydaje 400 funtów. To jeszcze raz tyle, co ja. No jak chcę, to proszę bardzo. Ja zawsze, wiecie, szukam jakichś tam oszczędności. Co innego, dobra, macie jedno dziecko, wiadomo, kupujecie wszystko, co najdroższe. Chociaż ja też już z tego wyrosłam. Kiedyś tak robiłam.
Buty kupiłam jakieś zwykłe, takie ala jesienno-zimowe. Tutaj nie ma zimy, ale jest bardzo zimno. Więc kupiłam już takie buty, no jesienno-zimowe. T-shirty, sweterki, bluzy, co tam jeszcze? Nieraz kupuję w szkole takie z tym nadrukiem szkolnym, z tym logo szkolnym. Kiedyś non-stop tylko te rzeczy kupowałam, ale teraz mówię, widzę, że matki rzadko kiedy kupują te uniformy szkolne. Jedynie co to musi być uniform szkolny taki PE, czyli do sportu, to jest ze szkoły. A ogólnie to przestałam kupować takie, wiecie, typowo szkolne rzeczy, bo one są jeszcze raz tyle kosztują bez sensu i za chwilę się zniszczą. I co się wycwaniłam, to kupuję po prostu większe ciuchy takie, które będą na jeszcze jeden rok. No nie zawsze, nie wszystko, bo jeżeli jest bluzka zbyt długa, no to wtedy, no to nie, no to muszę mniejszą kupić, co nie, ale ogólnie staram się, żeby miały jak najdłużej te rzeczy. Co się tam zniszczy, co się już zszarzeje i nie da się wybielić, to wtedy wyrzucam, kupuję nową. Ale tak jak mówię, staram się być w miarę taka oszczędna, bo te pieniądze, które zaoszczędzę na tym, to mogę dzieci gdzieś zabrać, jakieś atrakcje im zapewnić, wiecie, gdzieś na jakąś wycieczkę, czy na wakacje fajne, czy jakąś zabawkę im kupić, czy jakąś grę fajną. No, nie chcę wydawać zbyt dużo pieniędzy na łachy, wiecie, które się zużywają. Dobra, zaraz Wam tu pokażę, co kupiłam. Także zostańcie, zostawcie lajka, komentarz i przywitajcie się ze mną. I widzimy się później. Każdemu kupiłam takie dwie paczki, w których są trzy koszulki polo. Tak wyglądają. Oni tutaj mają czerwone kolory, czarne i białe dozwolone. Każda szkoła ma inaczej. Niektórzy mają niebieskie, niektórzy mają żółte, ale u nas są akurat czerwone, więc lubię czerwony kolor albo czarny, bo wtedy, wiecie, nie widać tak zbytnio plamy, nie szarzeje, a biały, te materiały jednak bardzo szarzeją szybciutko i trzeba je, no, wiecie, może nie bleachem, ale kombinować później, żeby nie zszarzały. Także ja mam tam specjalne preparaty, które powodują, że one tak szybko nie szarzeją. Także widzicie, 5 funtów taki dla chłopców, dla jednego 5 funtów 3 pak polówek. To każdemu kupiłam po dwie takie paczki. Każdy też ma po czerwonej koszulce. Mają też jakieś z logo.
Czekajcie chwilkę. Drodzy, dla córci kupiłam takie t-shirty, one są takie karbowane kołnierzyki, no typowo dziewczęce. Takie też w sumie można zakładać, ale widzę, że matki bardziej te bluzeczki zakładają, więc no. Tutaj takie bluzy kupiłam dwupak dla Maxa, te większe. Mamy jeszcze bluzy po nim, także Oskar może spokojnie zakładać po Maxie bluzy. Druga sprawa, jeszcze Oskarowi kupiłam taką sweterkową i ten. Za to dałam 8 funtów. No drogie są rzeczy, naprawdę to są bardzo drogie. Także uważajcie, gdzie kupujecie, za ile, żeby zaoszczędzić jak najwięcej. Dla Hanusi kupiłam taki sweterek w serek rozpinany, to jest dla dziewczynek. Taki dwupak też kupiłam, kochani, sukieneczek, plisowanek. Dwupak za 10 funtów. Elegancko się wygląda. Takie zestaw takich spódniczek dwóch za 7 funtów. Fajny taki mięciutki materiał, bawełna, nie poliester, przepraszam. 100% poliester to jest. Dziwne, ale fajny materiał w miarę. Powiem Wam, takie leginsy jej kupiłam też dwupak. One kosztowały 7 funtów. 7 funtów. I Maxowi kupiłam spodnie też takie eleganckie. On chodzi w jeansach czarnych, ale też w takich eleganckich spodniach albo w dresowych czarnych, bo oni muszą mieć czarne albo szare spodnie. <clears throat> Taki jest tutaj wymóg i 11 funtów za to dałam. Oskar będzie miał po Maxie, bo jeszcze nie są zniszczone. Te, które były zniszczone, to ja już wyrzuciłam, a te, które tam są jeszcze w miarę dobre, na długość to dostanie Oskar. Dla Szarlotki kupiłam zestaw body. One są 100% bawełna, jak widać tutaj. I to kosztowało 7,50. Tutaj jest pięciopak. Także sweterek na to zakładam, jakieś rajtuski i super. I sobie dziecko śmiga, bo teraz ona, wiecie, będzie uczyła się chodzić. Ma już 11 miesięcy prawie. Tutaj zestaw kupiłam Super Soft Tights. To jest, kochani, rajtuski dla Hanusi do szkoły, czarne, bardzo mięciutkie, 3 pak. Tutaj szare też kupiłam. Tutaj też podkolanka kupiłam, szare i czarne. Tutaj chłopakom kupiłam takie stópki jeszcze, bo nie było fajnych skarpet. W Tesco bardzo nie lubię skarpet kupować, chłopakom, bo są bardzo, bardzo takie uciskowe, wiecie. Tu jeszcze dla Hani kupiłam czerwone też rajtuski. Tutaj dla Szarlotki kupiłam zestaw rajtuzek, takie fajne też mięciutkie, super materiał. Hani kupiłam takie zestaw majteczek. Chłopakom kupiłam takie buty, one są nieprzemakalne. Nie było za dużego wyboru, powiem Wam, wszystko już wykupione. Tutaj dla Oskara, one są takie jesienno-zimowe te buty. A dla Hani takie, też są nieprzemakalne. Fajny materiał, łatwo doczyścić, ciemny kolor. Hania jeszcze nie musi mieć, wiecie, jakichś tam czarnych bucików, bo ona jeszcze jest mała, ale lubię ogólnie ciemne buty, bo tak nie widać, wiecie, tych zabrudzeń, tego wszystkiego, nie trzeba co chwilę czyścić, a białe czy tam różowe to w momencie się brudzą. I teraz tutaj dla Szarlotki, już Wam tu pokazuję, takie skarpetusie, takie grubsze, 3-pak, ładne takie pastelowe kolory, do tego body z bardzo fajnego, mięciusieńkiego materiału, bardzo miękka bawełna. Takie ceny są tutaj. <clears throat> Tutaj bardzo ładne kolorki, takie też jest ten środkowy, mi się kolor podoba, taki cappuccino. Tutaj kupiłam z Radoxa, bardzo lubię z Radoxa wszystko, jeżeli chodzi o prysznic, czyli shower gel, czyli no, żel pod prysznic i żel do kąpieli. Bardzo, bardzo lubię. Tutaj dzieciakom lody kupiłam. Tutaj kupiłam jakieś jedzenie dla kotka. Nie wiem, w dobrej cenie było, patrzyłam oczywiście, żeby było nie za drogie. Przejrzałam to wszystko. Tutaj miseczkę też dla kota kupiłam. Jeszcze naszego kota nie mamy, bo na razie kotków nie ma. Tam, gdzie mój misiek pracuje, to tam nieraz koty chodzą, wiecie, takie dzikie. No i tutaj mamy, kochani, pizzę dla dzieciaków. A co jeszcze, to tutaj Wam pokażę. O, takie smakołyki. Dzisiaj kupiłam wegetę, co ja rzadko kiedy wegetę stosuję. I takie coś dzieci sobie wybrały. Też to często daję na prezenty nauczycielom. Taki zestaw cukiereczków przeróżnych, o różnych smakach. I Maksiu sobie wybrał taką Dr. Witt, zielony sok. Także to wszystko. No i 200 funtów zapłaciłam. Było 212 na liczniku, ale że miałam różne vouchery i jeszcze tą kartę klub do Tesco, to zapłaciłam mniej. My już po zakupach. Tata podjechał po wszystkie siatki, tak? My się jeszcze trochę przeszliśmy. No i tak, słuchajcie, obiad już zjedliśmy. Odpoczywamy chwilę i za chwilę biorę się za zmywanie naczyń, tego wszystkiego. Trochę tak ogarnę to, co się da. Hania tutaj mi musi oczywiście towarzyszyć, no bo jak żeby było inaczej.
Yes, I yes,
Hanusia, tak, ona cały czas wspomina ten ostatni pobyt tam w Saltburn.
Yeah.
Naprawdę było rewelacyjnie, moi drodzy, rewelacyjnie było.
Oczywiście dzieci wołają o jeszcze. Wiadomo, to co dobre, no to <laughs> każdy by chciał jeszcze więcej.
Ja. Ja. Ja, ja, ja.
Hanusia, dobrze. Teraz co chciałam powiedzieć. No, w tym Saltburn.
Ja, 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 ja.
Tak, przytul się do mamy. W tym Saltburn, wiecie, urwał mi się film, dlatego że miałam, kochani, rozładowaną komórkę i niestety padł telefon. Więc lipa. Jeszcze byliśmy tam w kilku miejscach. Między innymi też sobie coś zjedliśmy w takiej jadłodajni. Dzieci chciały też frytki, jakieś kiełbaski, taki English breakfast. A ja natomiast chciałam jakąś rybkę, ale nie rybkę, rybkę, tylko po prostu bardziej muszle były takie w sosie mussels i kochani prawnsy, czyli krewetki.
Ja, alles. Ja, Ja,
Ale ogólnie było bardzo, bardzo fajnie, prawda, Oskarek? Fajnie było w Saltburn.
ja. Ja.
No a za kilka dni wybieramy się do innego miejsca. Nie zdradzę Wam jeszcze.
Come here.
Tutaj Oskar, Maksiu jest, patrzcie.
Tak. Max, come here.
Powiedz hello.
Hello.
Oskarek, chodź się tutaj przywitaj.
Hello.
Hello.
I like you.
Dobra. No. Już nie przeszkadzajcie.
Max, come here. Come here, Max.
Idźcie się bawić.
You like this?
Wiecie co, oni tak jakby mieli GPS-a normalnie. Wszędzie, gdzie ja idę, to oni idą zaraz za mną. <laughs> Jak tylko chcę coś nagrywać, to dosłownie <laughs> śledzą mnie. No, także wybieramy się jeszcze w kilka miejsc. Będziemy relacjonować. No, ale to nie wiem, czy teraz, czy w przyszłym tygodniu. Zobaczymy, jak się to wszystko ułoży, dlatego że no, muszę pilnować paczek, które będą przychodziły.
I
Dzisiaj część przyjdzie.
Yeah, I'm the banana.
Hanusia, cichutko. Dzisiaj część przyjdzie, a reszta po prostu w ciągu tygodnia. Także muszę pilnować, bo misiek będzie w pracy, także musimy. Hanusia, nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzaj. No. Także pojedziemy sobie jeszcze na jakąś wycieczkę. Natomiast w sobotę, kochani, co chciałam powiedzieć, to wybieram się na masaż. Na masaż, kochani, do takiego prawdziwego salonu masażu. Tam będą Chinki. Chinki robiły ten masaż. Tajki też tam są. Jak zadzwoniłam, to pytałam się, czy jest tajski masaż, ale powiedziały, że akurat nie mają tajskiego masażu. Za to jeszcze się też zapytałam, czy mają jakiś masaż gorącymi kamieniami, dlatego że wiem, co to znaczy, bo pracowałam w salonie fryzjersko-kosmetycznym i to nie jednym, i korzystałam z takich różnych usług.
Yes, I Yeah. Yeah.
I masaż gorącymi kamieniami jest bardzo, bardzo fajny. Ona mi powiedziała, że jest masaż olejami, gorącymi olejami. I jeszcze tam jakieś inne masaże. W każdym bądź razie mnie chodziło o to, żeby to był relaksacyjny masaż. Dlatego, że po prostu potrzebuję się rozluźnić, jestem zmęczona, wiecie, mam napięte mięśnie i chciałabym troszeczkę poluzować te wszystkie ścięgna, to wszystko, no, także będzie super, ale wiecie co mnie zastanowiło? Ten salon ma prawie 5 gwiazdek, to jest w samym centrum i ma bardzo dobre rekomendacje, ale jak sobie przejrzałam jak to się nazywa, zdjęcia, to powiem Wam, że mi to tak <laughs> dziwnie wyglądało. No troszeczkę po domowemu, takie przyciemnione światło i tak dalej. Trochę mi to wyglądało jak jakiś burdel, powiem Wam <laughs> szczerze. No i przejrzałam tamte wszystkie opinie i opinie są bardzo, bardzo dobre. Niby jest tam normalny masaż, ale dziwnie się czuję z tym, bo tak, zadzwoniłam i pytam się, na kiedy termin byłby wolny. Czy macie miejsce w sobotę? Ona mówi, że mamy przez 7 dni pracujemy i tam, nie wiem, chyba do 10 godziny, do 10 PM. I to mnie zastanowiło. A druga sprawa to... Czekajcie. Drodzy, wracając do tematu, już się tak naprawdę zgubiłam kontekst. O czym to ja mówiłam? Że się wybieram z dzieciakami na wycieczkę następną, ale Wam nie zdradzę miejsca, nie zdradzę Wam miasta. Tym razem nie będziemy jechać nad morze, tylko po prostu w jedno określone miejsce. Będzie to miejsce atrakcji. Także chcę chłopakom zrobić taką frajdę, bo wiem, że lubią te rzeczy. Piszcie w komentarzach, może się domyślacie, gdzie ja będę jechała. Także zobaczymy. Nie wiem, czy teraz w tym tygodniu, czy w przyszłym zobaczymy, jak mi się tam sprawy ułożą. Ale to jest miasto, w którym chciałabym mieszkać tak naprawdę docelowo. Nie Londyn, nie Manchester, nie Liverpool, <laughs> tylko po prostu to miasto. Zawsze mi się podobało i byłam tam kilka razy, także no, obczaiłam te budowle, to wszystko, ten klimat mi się podoba tam. No i masę sklepów, masę restauracji polskich, takich. Bardzo mi się podoba to miasto, naprawdę. Także piszcie w komentarzach, może się domyślacie, gdzie bym chciała jechać.
Chłopcy są po prostu w niebo wzięci. Oni uwielbiają podróżować autobusem, kochani. A następna sprawa to wybieram się w ogóle na masaż. Na masaż do takiego centrum masażu, taki salon. Z zewnątrz wygląda bardzo, bardzo profesjonalnie. Są tam Chinki, które się tym zajmują. Ale tak, zadzwoniłam tam. Prawie 5 gwiazdek ma. Nie mamy takiego dużego wyboru tutaj w naszej okolicy, wiecie, w centrum. Nie mamy aż tak dużo tych salonów masażu. Ma bardzo dobre opinie, bo czytałam. Prawie 5 gwiazdek. Ale wiecie co? Bardzo mnie jedna rzecz zastanawia. Po pierwsze, że ten salon masażu jest nawet do godziny 10 PM, czyli do 22 otwarty. Druga sprawa, mówię, no to o której godzinie bym mogła przyjść, bo w sobotę bym chciała jechać na ten masaż. A ona mówi, że no z wolnej stopy wejdziesz po prostu, że nie musimy zapisywać, co nie? To mnie zastanowiło. Druga sprawa, obejrzałam zdjęcia, filmik jakiś tam był. Nie będę Wam zdradzała może miejsca, bo po pierwsze byście wiedzieli, gdzie mieszkam, w jakim mieście, a ja raczej chcę trzymać prywatę, jeżeli chodzi o to. A druga sprawa to nie chcę być jakąś <laughs> reklamą czy antyreklamą, wiecie o co chodzi, bo takie mam dziwne podejrzenia. Tak zobaczyłam to miejsce, wygląda tak po domowemu, to nie jest takie super profesjonalne, fakt, tam światła są przyciemniane i tak dalej, ale wiecie, z czym mi się to skojarzyło? No wiecie chyba, co nie? Że to jakiś burdelos może jest, nie wiem. Ja to szybko rozpoznam takie rzeczy. Dzwoniłam w kilka miejsc i tak, w jednych miejscach nie odbierałam telefonu. A wiecie, ja tutaj w tym mieście akurat nie byłam nigdy na masażu. W innym mieście, w kilku miejscach w Anglii byłam, ale tutaj akurat nie. Więc nie wiem, Chinki to prowadzą, ale takie to troszeczkę dziwne. Nie wiem, czy słyszałyście w ogóle o takim masażu body to body. Tutaj jest bardzo dużo takich właśnie też salonów masażu, wiecie, jakiego erotycznego, czy tam jakiegoś, no, z tej dziedziny. Więc tak się zastanawiam, czy to czasem nie jest jeden z takich salonów, chociaż tam nic nie piszę, ale wiecie, oficjalnie tutaj w Anglii to raczej oni nie prowadzą takich jak gdyby burdellos, tak? Tylko po prostu to wszystko jest tak pod płaszczykiem normalnego masażu. Także nie wiem, pojadę, zerknę, wejdę tam, zobaczę, jak to wszystko wygląda na żywo.
Bo wiecie, także troszeczkę po domowemu wygląda. To jeszcze o niczym nie świadczy, bo tutaj w Anglii dużo osób na przykład przyjmuje w domach swoich. W ogóle jakieś takie angielskie jadłodajnie, one nie są jakieś takie super jak to w Polsce, wiecie, macie super restauracje urządzone, chociaż restauracje super też tu są, nie mogę powiedzieć, ale dużo takich jest jak gdyby po domowemu, tak, czy kosmetyczki, fryzjerki, także tutaj się nie ma co tym sugerować, ale zobaczymy, co będzie. Także mówię tak cicho, bo mała już chce spać i nie chce, wiecie, tak głośno. No, dobra, idę sprzątać. Mam nadzieję, że vlog Wam się dzisiaj spodobał. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz i łapki w górę. Także tymczasem, kochani, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!